Nowy przedmiot i pusta klasa? Frekwencja spada poniżej połowy. Barbara Nowacka komentuje, wskazuje winnych. MSZ ostrzega przed ryzykiem zamknięcia granic i odwołania lotów. Co robić w sytuacji kryzysowej? Porwanie w Zakopanem. Dwóch oprawców uprowadzili młodego mężczyznę. Głodzili go. Jak wygląda akcja ratunkowa? Odłączony wagon na torach? Tylko cud uchronił przed katastrofą kolejową w Katowicach. Czy to był sabotaż? Siemoniak komentuje. Rodzina impreza zmieniła się w koszmar. Oboje rodziców trafili do szpitala. Dwóch synów zginęło. Po 10 miesiącach wracają przed kamery i ostrzegają innych. O tym wszystkim nie tylko w głównym wydaniu wiadomości na kanale 24 Polska. Pamiętajcie o subie i łapce w górę. Ministra edukacji Barbara Nowacka skomentowała niską frekwencję na nowym, nieobowiązkowym przedmiocie. Do 25 września rodzice mogli zdecydować, czy ich dzieci będą w nim uczestniczyć i wielu zrezygnowało.
Ja uważam, że to powinien być przedmiot obowiązkowy. Wtedy byłby sukces pełen. Tak, jestem szczęśliwa, że mamy dobry, świetnie przygotowany przedmiot. Tu wielkie ukłony dla wszystkich ekspertów i twórców.
Ale gdyby pani miała powiedzieć jednym słowem, sukces czy porażka? Sukces czy porażka?
Powinien być obowiązkowy.
Czyli sukces tak czy nie?
Sukces, że jest, porażka, że nie jest obowiązkowy. Bardzo źle się stało, że polityka wkroczyła w to tak brutalnie, a jest to przedmiot szalenie potrzebny, bo chyba wszyscy widzimy, jak wielkie potrzebne są działania w sprawie zdrowia psychicznego, przeciwdziałania uzależnieniom, ruchu, wiedzy o swoim zdrowiu, w każdym jego aspekcie.
Co jeśli okaże się tego 10 października, że więcej niż połowa uczniów nie będzie chodziła na edukację zdrowotną?
Ale
Czy to nie będzie pani porażka?
jesteśmy na to w pełni przygotowani. W momencie, kiedy mamy przedmiot nieobowiązkowy, ustawiany bardzo często w planie na pierwszej lub ostatniej lekcji, gdzie wywołał Kościół wraz z PiS-em i Konfederacją gigantyczną nagonkę na kwestie dotyczące zdrowia i ochrony zdrowia, to w ogóle to 50% mnie nie dziwi.
W Kielcach w zajęciach bierze udział tylko 23% uczniów, w Krakowie 33%. Nowacka przyznała, że frekwencja poniżej 50% była do przewidzenia. Wpływ miała nieobowiązkowość przedmiotu, godziny zajęć, często o 7 rano, a także krytyka ze strony Kościoła i części polityków. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Polski apeluje o zachowanie ostrożności podczas pobytu w Jordanii, jednym z najpopularniejszych krajów turystycznych Bliskiego Wschodu. Choć sytuacja w kraju pozostaje stabilna, w regionie Bliskiego Wschodu nie ustają napięcia, konflikty zbrojne i incydenty terrorystyczne. Mogą również wystąpić demonstracje, protesty i lądowe przejścia graniczne mogą zostać zamknięte bez ostrzeżenia.
Podczas pobytu w jordańskim Królestwie Haszymickim zachowaj szczególną ostrożność. Przypominamy, że nadal utrzymuje się ryzyko czasowego wstrzymania ruchu w przestrzeni powietrznej nad Jordanią, a także ryzyko zamknięcia lądowych przejść granicznych z Izraelem.
Ogólna sytuacja bezpieczeństwa w kraju pozostaje stabilna. W sytuacji kryzysowej bezwzględnie stosuj się do zaleceń władz miejscowych oraz śledź komunikaty urzędu.
Resort przypomina, że nadal istnieje ryzyko czasowego wstrzymania ruchu w przestrzeni powietrznej nad Jordanią oraz zakłóceń w podróży. Szef polskiej dyplomacji Radosław Sikorski podkreślił, że wyjazdy w rejony niebezpieczne odbywają się na własną odpowiedzialność i nie należy ignorować zaleceń MSZ. Ministerstwo radzi, aby w sytuacjach kryzysowych bezwzględnie stosować się do poleceń władz miejscowych i śledzić komunikaty urzędu. Podano też ważne numery kontaktowe Jordańskiego Państwowego Centrum Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego 911 oraz konsula dyżurnego ambasady RP w Ammanie. 24-letni mieszkaniec województwa łódzkiego został porwany, przez kilka dni brutalnie przetrzymywany. Sprawcy 36-letni obywatel Białorusi i 30-letni Polak z powiatu tatrzańskiego głodzili go, przewozili w bagażniku i ukrywali w piwnicy.
Tatrzańscy policjanci zatrzymali 36-letniego obywatela Białorusi oraz 30-latek OBC RP, którzy porwali i bezprawnie przetrzymywali młodego mężczyznę. Dzięki profesjonalnie przeprowadzonym działaniom agresorzy trafili do celi, a zakładnik odzyskał wolność. Grozi im do 25 lat pozbawienia wolności.
Policja zareagowała po sygnale z województwa łódzkiego. Funkcjonariusze namierzyli samochód z porwanym w Zakopanem, a gdy auto zatrzymało się w Kościelisku, zatrzymali obu oprawców i uwolnili zakładnika. Śledczy ustalili, że mężczyzna został porwany 25 września. Sprawcy żądali od jego rodziny pieniędzy w zamian za uwolnienie. Policja podkreśla, że było to jedna z najtrudniejszych interwencji ostatnich miesięcy. Na początku września w Katowicach doszło do odłączenia wagonu węglarki z pociągu towarowego relacji Dąbrowa Górnicza-Szczygłowice. Przez pewien czas pozostawał on na torach, co mogło doprowadzić do poważnej katastrofy. Maszynista zorientował się dopiero na stacji końcowej, że ostatni wagon zniknął. Oznaczenie końca składu było przeniesione na przedostatni wagon, a sprzęg śrubowy został rozkręcony. Eksperci podkreślają, że samoczynne odłączenie było praktycznie niemożliwe, a sposób działania wskazuje na próbę zatarcia śladów. Wydarzenie zbiegło się z pracami na linii 141, po której kursują zarówno pociągi towarowe, jak i pasażerskie. Kolejarze przyznają, że tylko dzięki małemu natężeniu ruchu udało się uniknąć tragedii. Prokuratura prowadzi śledztwo, ale nikomu nie postawiono jeszcze zarzutów. Koordynator służb specjalnych Tomasz Siemoniak stwierdził, że na tym etapie nie można wykluczyć żadnej wersji, ani sabotażu, ani próby kradzieży.
Najnowszych informacji, które mam od Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która z natury rzeczy takimi sytuacjami się interesuje i odbiera informacje od policji czy od Państwowej Straży Pożarnej, na razie nie jesteśmy na takim etapie, żeby móc stwierdzić, że był to, czy mógł to być akt dywersji. Natomiast jesteśmy na bardzo wczesnym etapie działania. Niewątpliwie zagrożenie tutaj powstało. A czy to jest związane z próbą aktu dywersji, czy z próbą kradzieży węgla, to też się przecież dzieje, to dopiero służby będą ustalały. W każdym razie bardzo poważnie wszelkie takie incydenty traktujemy, no bo rzeczywiście doszło tutaj do zagrożenia ruchu kolejowego i nasza infrastruktura kolejowa od dłuższego czasu jest szczególnie tutaj pod nadzorem służb specjalnych.
Pani Małgorzata i pan Piotr poszli spać. Ocknęli się w szpitalu, stracili dwóch synów, 9- i 12-letniego. W nowym domu ulatniał się czad, a najmłodszy, niespełna roczny synek przeżył.
W momencie, kiedy ja wróciłem z pracy i wszedłem do domu, to nic nie było czuć. U nas był właśnie z instalacji gazowej poprzez niesprawny piec. Ta cała sytuacja, to wszystko się wydarzyło i mogę powiedzieć, że wcześniej też w telewizji oglądałem różne informacje na temat czujników, na temat przeglądów, ale po prostu jakoś nie zwracałem na to uwagi i chcę wszystkich tutaj właśnie przestrzec przed tym, żeby zwrócili na to uwagę, żeby nie było takiej sytuacji jak u nas i żeby zadbać o tą instalację i zrobić wszystko, żeby się zabezpieczyć przed takimi wypadkami.
Instalacja działała, wszystko było ok, nic nie było, żadnych objawów, żeby się miało coś zadziać. I właśnie się zadziało jednak, prawda? Więc naprawdę kupujcie Państwo te czujniki czadu, bo to jest najważniejsze.
Tragedia wydarzyła się 24 grudnia 2024 roku w Kutnie. Piec gazowy działał nieprawidłowo, a dom wypełnił się tlenkiem węgla. Starszych chłopców nie udało się uratować, a rodzice walczyli o życie. Po blisko 10 miesiącach wrócili do mediów, by przestrzec innych. Czujnik czadu to obowiązkowe wyposażenie domu. Eksperci podkreślają, że podobne zatrucia w Polsce zdarzają się często. W ostatnim czasie ofiarami czadu padali 18-latka w ciąży i 63-letni mężczyzna.
Urządzenie, które ma tutaj kolega, zaprezentuję, kosztuje od 30 do 100 kilkudziesięciu złotych. Urządzenie za chwilę włączymy. Urządzenie to ratuje życie ludzkie. W momencie, kiedy wydziela nam się czad, lub jest to czujka dymu lub czadu, lub powiązana dymu i czadu, czyli ulatnia nam się gdzieś czad lub powstaje dym na skutek spalania, takie urządzenie nam zadziała, obudzi nas skutecznie i wcześniej wyjdziemy z naszego pomieszczenia, z pomieszczenia zagrożonego. Bardzo proszę, żeby kolega zaprezentował.
Dziękujemy, że jesteście z nami. Pamiętajcie o subie, łapce w górę. Do zobaczenia.